Witam, witam. Dzisiaj środa po obiedzie. Pogoda się trochę spaskudziła. Gołąbki zdrowe. Pewnie już głodne. A kurki? Zobaczymy, co u moich kurek. A kurki najedzone. Dostały wcześniej. A ja mam tylko pięć sześć kurek, tak do siebie. O, tu nowy płotek im zrobiłem. Muzyka gra w gołębnikach, grukają. O, tu są fajne blowinderki. No, to już jest starsza para, ale fajna. Idziemy, idziemy dać jeść. Zaraz wam opowiem, taką dzisiaj wiadomość dostałem. Niefajną. Jedzonko. Dzisiaj olej z ostropestu i oregano na trawienie, na jelitka. Jakie one szczęśliwe. Nie zobaczyły. Już wiedzą, że coś dostaną i o to chodzi. Dobra, damy im jeść. Zaraz trochę wam coś opowiem. Coś niemiłego, co się dowiedziałem. Ale to już za chwilkę. To już w ostatnim zostały. Tutaj szczaczką damy. Tu już gniazdka są. Siedzą niektóre. Nie będziemy im przeszkadzać ani dokuczać.
O, moje lalki. U. To jest chyba moja ulubiona rasa. Ale wszystkie gołębie się lubi, wszystkie gołębie są piękne. Mimo tam jak niektórzy krytykują, komentują, że gołębie brzydkie takie. Każdy ma takie, jakie lubi, na jakie go stać i jakie sprawiają mu przyjemność. I nic nikomu do tego. A co do tej wiadomości? Otóż w województwie łódzkim, powiat zgierski, już jest ptasia grypa. Zaatakowało niby jakąś fermę kaczek, ponad dwieście sztuk już padło. Tak więc wątpię, że będzie rynek, a raczej jestem pewny, że już tu w Zgierskim żadnego rynku z gołębiami nie będzie. A szkoda. A szkoda. No ja tam tak bardzo potrzeby nie mam jechać, ale... Ale no lubi się. Ryneczki się lubi. Gołąbków już niedużo. Bardziej, że niektóre siedzą na jajkach. Zobaczymy, jakie będą lęgi w tym roku. Raz jest lepiej, raz gorzej. Ale są spokojne. Już, już się chyba zaklimatyzowały, są już tutaj, ja wiem, z miesiąc w tym nowym gołębniku. Ale już, już chyba jest ok. Jeszcze nie wszystkie gołębie obrały półki, nie wiem dlaczego. Ale na wszystko przyjdzie czas. Ja się tam nie szczypę, dopiero jest luty się zaczyna. W sobotę nagram wam trochę więcej, trochę ciekawszych rzeczy. Będę miał więcej czasu. W tygodniu to sami wiecie, jak jest. Wszyscy gonią i nie ma czasu na nic. O, jakie głodomorki. A wy co, nie idziecie jeść? Może już były.
Dereszki kupiłem od znajomego samca i samiczkę z Pruszkowa. W miarę szybko się wzięły w parę. Mówił, że nie są z tego samego gniazda i to, ale widzę, że tam już chyba ona na jajkach siedzi teraz. Nie ma o czym za bardzo tak w tygodniu mówić. Wszystko dobrze, wszystko w porządku, nic się nie dzieje. Gołębie zdrowe, parzą się, <laughs> latają. Oby tak dalej, oby sezon był dla każdego z nas dobry. Tego wam życzę. Trzymajcie się, hej.